Cantarella to najnowszy sub DPS z opcją leczenia drużyny, który na chwilę obecną nie ma swojego dedykowanego DPS-a, którego będzie mógł wspierać, ale znajdzie swoje zastosowanie przy takich postaciach jak Havoc Rover, Jinshi, Carlotta czy nawet Changli. Głowa rodziny Fisali posiada atrybut Havoc, używa Rectifiera i oprócz wspierania drużyny wykonuje również skoordynowane ataki. No ale jak ona działa? Wszystko opiera się tak naprawdę o jej pasek Forte, dzięki któremu Cantarella wchodzi w tak zwany stan Mirage, którym może kontrolować wrogów, leczyć sojuszników i zadawać obrażenia. Jej Forte składa się z wielu czynników, które rozbijemy sobie na mniejsze kawałki. Jej pasek Forte składa się z 5 pasków tak zwanych trance, które można ładować poprzez trzeci podstawowy atak, użycie skilla, użycie intro skilla oraz użycie ulta, które daje aż 3 paski. Jeżeli Cantarella ma chociaż jeden aktywny trance i użyje ciężkiego ataku, wejdzie w tak zwany stan mirażu. W tym stanie jej podstawowe ataki zmieniają się i konsumują zdobyte transy w zamian za punkty Shiver, lecząc swoją drużynę. Jak wcześniej trzeci podstawowy atak dawał jeden trans, tak teraz w mirażu powoduje on skoordynowany atak. Jej podstawowe ataki mogą być wykonywane w powietrzu. Wykonując ataki w powietrzu można wykonać plunge atak lub counter atak, który również powodują zużycie paska trance w zamian za punkty Shiver. Stan mirażu trwa 8 sekund lub gdy wszystkie paski trance zostaną zużyte. Teraz zatrzymajmy się na chwilę, czym są te punkciki Shiver, które widzicie pod paskiem Forte. I te zdobywa się w stanie mirażu. Jeżeli uzbieracie 3 punkty i Cantarella będzie w stanie mirażu, to jej skill się zmieni. Użycie wtedy skilla spowoduje zużycie wszystkich 3 punktów Shiver, co spowoduje zadanie masywnego ataku od Havoc uznanego jako Basic Attack. Cel tego ataku zostanie wysłany w tak zwany Hazy Dream oraz Cantarella uzdrowi wasze party. To samo użycie skilla z kolei uznane jest jako użycie Echo Skilla. Kiedy wysyłamy cel do Hazy Dream, to jego szybkość poruszania się zwalnia na 6,5 sekundy. Kiedy cel otrzyma obrażenia, doznaje jednorazowego wstrząsu, usuwając go z Hazy Dreamu i otrzymując obrażenia od Havoc. Te obrażenia uznane są jako Basic Attack. Ważne, aby to Cantarella zaatakowała cel w Hazy Dreamie, a nie inne postaci, bo wtedy cel nie otrzyma wstrząsu. Jej Resonance Skill również ma fazy. Podstawowa jej wersja, Graceful Step, zada obrażenia od Havoc i doda jej jeden punkt transu na pasku Forte. Gdy Cantarella jest w stanie mirażu, jej skill się zmienia na Flickering Reverie i jest uznany jako Echo Skill w momencie kastowania. Zada wtedy obrażenia celowi od Havoc, wysyłając go do tak zwanego Hazy Dreamu. Można to kastować w powietrzu. Użycie ulta zada obrażenia od Havoc uznane jako obrażenia od Basic Ataku. Party otrzymuje tak zwane Diffusion, A skastowanie ulta jest uznane jako Echo Skill. Można go użyć w powietrzu. Doda to również 3 paski transu. Postaci mające Diffusion i atakujące przeciwników przyzwają tak zwane Dream Weavers, takie małe meduzy, które będą robić skoordynowane ataki, zadając obrażenia od Havoc uznane jako obrażenia od Basic Ataku. Kiedy postać zaatakuje, to w przeciągu następnych 3 sekund przyzwie jeden Dream Weavers i ten efekt może być wyzwolony raz na sekundę. Maksymalnie możemy przyzwać 21 Dream Weavers. Użycie intro skilla zada celowi obrażenia od Havoc, a jeżeli zaraz po wciśniemy normalny basic attack, to Cantarella zacznie od tego trzeciego ataku. W trakcie mirażu intro skill wyzwoli 3 skoordynowane ataki. Dodatkowo Cantarella wejdzie w stan Abyssal Rebirth, który trwa do 25 sekund i może być aktywowany co 25 sekund. W trakcie trwania tego do 6 razy, kiedy jakakolwiek postać skastuje Echo Skilla, Cantarella otrzyma 6 punktów do Concerto Energy. I tutaj już możecie się domyślić, dlaczego ona ma kilka umiejętności, które są uznane jako skill Echo. Outro Skill wzmacnia następnemu rezonatorowi obrażenia od Havoc o 20% oraz skill damage o 25% na 14 sekund. Jej z kolei pasywki zwiększają uzdrawianie o 20% oraz kastowanie Echo Skilla dodaje 6% bonusu do obrażeń od Havocu na 10 sekund i to można zestakować do 2 razy. Jej kopie, czyli Resonance Chains, pierwsza z nich, użycie skilla doda dodatkowy pasek trance. Przeliczniki obrażeń skilla są zwiększone o 50% oraz nie można przerwać Cantarelli użycie punktów Shiver. Samo zużycie ulta powoduje wysłanie celu do Hazy Dreamu. Przeliczniki obrażeń wstrząsu od Cantarelli z kolei są zwiększone o 245%. Przeliczniki obrażeń od ulta są zwiększone o 370% oraz po skastowaniu ulta Cantarella wejdzie w stan Mirage, jeżeli w nim nie była. W stanie Mirażu leczenie od Cantarelli jest zwiększone o 25%. Maksymalna ilość przyzwanych Dreamweavers jest zwiększona o 5. Obrażenia basic ataków podczas Mirage są zwiększone o 80%. Skastowanie ulta sprawia, że Cantarella ignoruje 30% obrony przeciwnika na 10 sekund. Z kolei podczas pierwszych 1,2 sekundy trwania Hazy Dreamu, kiedy cel otrzyma tonę obrażeń, które nie powodują Hazy Dream, wstrząs nie będzie wywołany na celu. Broń Cantarelli zwiększa jej crit damage o 72% oraz atak o 12%. Jeżeli skastujecie Echo Skilla w przeciągu 10 sekund po wykonaniu Intro Skilla lub Basic Ataku, to zyskacie jeden stack tak zwanego Gentle Dream. Maksymalnie można mieć dwa staki i one mają swoje efekty. Jeden stack daje 40% zwiększonych obrażeń od basic ataków, a dwa staki Cantarella będzie ignorować 12% odporności od Havocu na danym celu, którego będzie atakować. Jeżeli nie macie jej bisowej broni, to teraz na ekranie pojawią Wam się przykładowe bronie, których można na Cantarelli oczywiście użyć.
No i dobra, moi drodzy, build. No tutaj build nie jest taki obvious, jakby się mogło wydawać, ponieważ on jest zależny od tego, z kim wy Cantarellę ogólnie chcecie grać i jak wy je chcecie użyć w teamie praktycznie. Na ten moment Cantarella najfajniej się sprawdza z teamem z Jinshi. A że Jinshi uwielbia skoordynowane ataki, no to tutaj na Cantarelli najfajniej się sprawdzi set Empyrean Anthem. Aczkolwiek Cantarellę możecie również zbudować jako takiego sub DPS-a, ponieważ ona też robi damage i to całkowicie niemały. Jeżeli będziecie chcieli ją zestakować na przykład z Havoc Roverem lub Changli, możecie jej dać Midnight Whale z Lorelei, a nie z Nightmare'owym Heronem. Jak już słyszeliście, jak już wiecie, jej kit zawiera bardzo dużo obrażeń, które są uznane jako basiki. A Lorelei właśnie ma zwiększony bonus do basic ataku o 12%. Heron z kolei ma zwiększony bonus do ciężkich ataków. Dlatego Lorelei sprawdzi się tutaj lepiej od Herona. Porównywalnie Havoc Damage oba echa mają taki sam, więc tutaj raczej ja bym się sugerowała zwiększeniem basic ataków niż heavy ataków, które posiada Heron. No i ogólnie Lorelei no, wygląda czadersko, tak? Możemy ją w końcu do kogoś użyć. Aczkolwiek Cantarellę można również zagrać jako main DPS. Możecie z niej zrobić DPS-a. Wtedy w teamku powinna się znaleźć albo Sanhua, albo Roccia, która będzie buffować Cantarellę. I wtedy możecie jej właśnie dać Havoc Eclipse razem z Cromlesem Nightmare'owym. I jeszcze widziałam, że można Cantarelli po prostu dać Moonlight Cloudsa również, jeżeli chcecie po prostu zrobić z niej takiego bardziej supporta, który wspiera następnego rezonatora, jak najbardziej. Także w zależności, jak wy chcecie wykorzystać Cantarellę, ten build no mimo wszystko będzie się różnił. Dobra, jakie substaty? Bo te raczej będą niezmienne, więc tutaj crit rate lub crit damage na czterokosztach, w zależności oczywiście, jaką broń posiadacie i czego potrzebujecie. Na trzy kosztach tu są dwa warianty. W pierwszej kolejności albo dwa razy Havoc, albo w zależności, jak macie substaty ogarnięte, to jeden atak, jeden Havoc. Na jednokosztach standardowo dwa razy atak i substaty. Interesują nas substaty praktycznie pod DPS-a, czyli crit rate, crit damage, atak procentowy lub atak flat, następnie energy regen, no i basic attack damage bonus. To nas najbardziej interesuje. Jeżeli chodzi o priorytetyzowanie jej skilli, talentów forte, no to tutaj głównym, że tak powiem, trzonem całego damage'u Cantarelli jest mimo wszystko forte, więc to ulepszamy w pierwszej kolejności. Następnie Resonance Skill Liberation to już jakby bym nastawiła tutaj na równo i potem mamy Normal Attack i Intro Skill na samym końcu, więc w takiej kolejności bym to spriorytetyzowała. I teraz tak, teamki.
No tutaj Cantarella najlepiej wypada właśnie z Jinshi, zwłaszcza jeżeli Zhezhi chcielibyście zostawić do Carlotty. Cantarella również fajnie się sprawdzi razem z Havoc Roverem i wtedy możecie z niej zrobić takiego sub DPS-a, albo z Changli lub Carlottą, jeżeli chcecie wzmocnić jej skill damage. Można również ją zastosować jako main DPS i wtedy wrzucacie do teamu Roccie lub Sanhue, albo Shorekeeper i w sumie Verina też fajnie się w takim teamie sprawdza, bo one wtedy te supporty funkcjonują bardziej jako bufowanie już, no bo Shorekeeper zwiększa kryty, a Verina zwiększa atak. Ten team może nie rekomenduję, ale to jest team tak naprawdę najmniej priorytetowy, gdzie możecie wrzucić Cantarellę, bo mogłoby się wydawać, że Cantarella jest do Kamelii, ale nie, ona nie jest do Kamelii. Niestety Kamelia jedynie co wykorzysta od Cantarelli to ten buff do Havoku, no ale to jest totalnie bez sensu, ponieważ od tego mamy Roccie, ewentualnie możecie zrobić taki mono Havoc team, ale wtedy Cantarella będzie buffować Roccie, żeby ta też robiła depsa i wtedy Roccia buffuje Kamelię. Ale no, priorytetowo na ten moment, no mimo wszystko Cantarella będzie się sprawdzać w innych teamkach niż ten mono Havokowym, no ale jak ktoś chce, no to może. Dobra, rotacja. Zaczynamy praktycznie od E Kameli, lecimy na Jinshi. Jinshi robimy ten opening jej, żeby ona mogła sobie zbuffować. Tutaj jest ważne kancelowanie animacji, by the way. I lecimy na Shorekeeper. Na niej robimy całą rotację generalnie. I z Shorekeeper wlecimy sobie właśnie na Cantarellę. Ona powinna mieć Cantarella już całego ulta naładowanego, więc echo, ult. Wchodzimy w Mirage, skill i teraz będziemy robić te shivery. Pyk, napierdzielamy troszkę i zmieniamy na Jinshi praktycznie i tutaj ona ma naładowane forte, wszystko powinna wybombić ten swój maksymalny damage. I od nowa. Wchodzimy na Cantarellę. Razem intro, więc normal attack, skill i z powrotem na Jinshi i praktycznie rotacja zaczyna się od początku. Jeżeli zrobicie dobrze rotację, to powinniście być w stanie również i zrobić super intro Shorekeeper, w związku z czym rotacja powinna być pełna. Ja to robię w ten sposób, podejrzewam, że też są i inne sposoby. Jeżeli macie swoje, również możecie się podzielić w komentarzu. W każdym razie mam nadzieję, że ten poradnik Wam się podobał. Jeżeli będą jakieś zmiany, ale mam nadzieję, że nie, no to wszelkie informacje oczywiście w przypiętym komentarzu. Zajrzyjcie do opisu filmu. No i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.